Większość ludzi jest zazwyczaj zaskoczona, gdy mówię im, że rzuciłem pracę, która dawała sześciocyfrową wypłatę bez żadnego planu awaryjnego. Są nieco bardziej wyrozumiali, gdy mówię im, że byłem spawaczem podwodnym na platformie wiertniczej. To co najmniej niebezpieczna praca. Ale nie zrezygnowałem z niej z powodu niebezpieczeństwa. Odszedłem z powodu czegoś, coś, z czym wciąż trudno mi się pogodzić. Wiem, że brzmię niepokojąco, ale szczerze mówiąc, denerwuję się nawet myśląc o tym. Wiem, że to, co widziałem, było prawdziwe, ale wszyscy wokół mnie myślą, że straciłem rozum. Ale nie dlatego to piszę. Widzisz, zaczynam zapominać różne rzeczy. Nie tylko drobne szczegóły dotyczące tego incydentu, ale ważne rzeczy też. Wczoraj próbowałem przypomnieć sobie, jak znalazłem pracę i ze wstydem muszę przyznać, że zajęło mi to prawie trzy godziny. A to było zaledwie dwa miesiące temu. Jest jeszcze jedna rzecz. Jeśli nadal tego słuchasz, to proszę tylko o jedno. Zrozum, dlaczego zrobiłem to, co zrobiłem, zanim zaczniesz mnie osądzać. Jeśli nie wiesz nic o tej pracy, wiedz tylko, że jest bardzo niebezpieczna, dlatego jest tak dobrze płatna. W tamtym czasie byłem doświadczonym spawaczem i miałem pewne doświadczenie w spawaniu podwodnym. Zdecydowali się wysłać mnie do obszaru u wybrzeży Nigerii, bym mieszkał na tankowcu podczas sześciomiesięcznego projektu. Mojego pierwszego prawdziwego projektu offshore. Widzisz, w tych projektach offshore chodzi o to, że jesteś pośrodku absolutnego pustkowia. Jeśli to cię nie przeraża, po wejściu na platformę jesteś tam przez co najmniej miesiąc, ponieważ wtedy wraca kolejny statek z zaopatrzeniem, który przywozi żywność i transport dla pracowników. Spędzałeś miesiąc na platformie, a potem dwa tygodnie na lądzie. Nie muszę dodawać, że nie obchodziło mnie to. Zarabiałem około sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów za tę pracę. Statek mógłby przypływać raz do roku, a mnie nadal by to nie obchodziło.
Pierwszy tydzień w pracy był dość przeciętny. Byłem trochę zdenerwowany, ale kiedy zacząłem pracę, poszło już gładko. Pod koniec tygodnia otrzymałem kilka opinii i byłem zaskoczony, że były dobre. To był świetny początek. Drugi tydzień był niemal tak samo dobry. Ale w trzecim tygodniu pojawiła się gorączka kabinowa. To trochę jak w filmie Dzień Świstaka, gdzie każdego dnia dzieją się dokładnie te same rzeczy. Budziłem się, jadłem śniadanie, witałem się z ekipą sprzątającą, rozmawiałem z przełożonym o planie dnia, spotykałem się z resztą zespołu i zaczynałem pracę. Wszystko jak w zegarku. Tak więc, aby urozmaicić nieco pracę, zacząłem chodzić na nocne spacery po platformie. Nie muszę chyba wyjaśniać, dlaczego są one wysoce odradzane. Ocean nocą jest naprawdę ciemny. Gdyby coś lub ktoś do niego wpadł, równie dobrze mógłby zostać uznany za martwego. Niezależnie od tego, i tak chodziłem na moje spacery. Pamiętam, że było to przerażające, gdy po raz pierwszy zobaczyłem, jak jest ciemno, ale także wydawało się to nieco kojące. Wpatrując się w czarne, atramentowe wody, czułem się, jakbym niemal unosił się w przestrzeni. Można było wrzucić jabłko do wody i czuło się, jakby rozpłynęło się w powietrzu. Pamiętam, że tych kilka pierwszych nocy spędzonych na chodzeniu po platformie było bardzo medytacyjnych. Ale trwało to tylko przez te kilka pierwszych nocy. Pewnej nocy, spacerując po platformie, zauważyłem, że inny z moich współpracowników również wyszedł na spacer. Był to Mason. Mason był kolejnym spawaczem, który pracował ze mną na platformie. Rozmawialiśmy wcześniej kilka razy, ale nigdy nie byłem zainteresowany bliższym poznawaniem go. Uważałem go za miłego faceta, ale nieco naiwnego i nudnego. Coś dziwnego działo się z nim tamtej nocy. Zawołałem go, ale nie odpowiedział. Zacząłem iść w jego kierunku od lewej strony, a gdy podszedłem bliżej, zauważyłem, że opiera się o barierkę, wpatruje się też w ocean bardzo martwym wzrokiem.
Miał szeroko otwarte oczy i... i ślinił się. Pamiętam, że położyłem dłoń na jego ramieniu, by go ocucić, ale on drgnął, gdy go dotknąłem, prawie jakby obudził się z głębokiego transu. A jednak spojrzenie, jakim mnie obdarzył, wyrażało absolutny strach. Ale zanim zdążyłem go zapytać, czy wszystko było z nim w porządku, biegł już do swojego pokoju. Nie będę kłamać, zdecydowanie byłem trochę zaniepokojony. Zrzuciłem to jednak na brak snu i problemy ze zdrowiem psychicznym. Wtedy stało się to po raz pierwszy. W momencie, gdy spojrzałem na wodę, zostałem przeniesiony do jakiegoś innego miejsca. Nie potrafię tego wyjaśnić, a raczej nie wiem, jak to wyjaśnić, ale najbliższym słowem, jakim mogę to opisać, jest piekło. Ale nie ma tam ognia ani płonących ludzi. Jest tylko czarny wir z jasnym, ogromnym żółtym okiem pośrodku. Powoli w niego wpadałem. W miarę jak spadałem w czarny wir, w mojej klatce piersiowej narastało ogromne ciśnienie. Mój oddech stawał się coraz krótszy, czułem się tak, jakby moje płuca miały zaraz pęknąć. I wtedy to coś do mnie przemówiło. Dźwięk przypominał milion klaksonów statków jednocześnie. Na początku nic z tego nie rozumiałem. A potem powiedziało to jeszcze raz. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Aż wreszcie zdałem sobie sprawę z tego, co mówi. Nakarm mnie. To była jedyna rzecz, jaką usłyszałem. Straciłem przytomność i zacząłem spadać. Czułem się, jakbym miał na sobie kombinezon z ołowiu. Tonąłem coraz szybciej i szybciej. Spojrzałem w dół, a tam było oko. Mój oddech stawał się coraz krótszy, a płuca wydawały się ściśnięte. A potem wszystko stało się czarne. Myślałem, że umarłem, dopóki się nie obudziłem. Następnego dnia nie widziałem Masona. Podobno był chory, ale nie jestem pewien, czy była to prawda. Myślę, że on też to widział.
Życie toczyło się dalej. Gdy zbliżałem się do czwartego tygodnia, obiecałem sobie koniec z nocnymi spacerami. Ale sny się nie skończyły. W rzeczywistości stawały się tylko bardziej intensywne. Starałem się więcej pracować, by zapomnieć o tym wszystkim. Brałem nadgodziny, ale miałem odgórny limit godzin, ile mogłem pracować. Zawarłem z samym sobą umowę, że wypierdalam z wody, gdy tylko robiło się ciemno. Niestety to też nie pomogło. Czasami odpływałem i znajdowałem się z powrotem w tym ciemnym miejscu, wpadając bezradnie w ten okropny wir. Zauważyłem też coś innego. Zaczęło mnie bardzo swędzieć. Szczególnie zaczęły swędzieć mnie stopy. Ciągle je drapałem. Jedynym momentem, w którym mnie swędziały, było chodzenie. Pozostawałem więc aktywny i zacząłem spacerować w ciągu dnia, kiedy tylko miałem na to okazję. Czasami widywałem Masona podczas spacerów. Wydawał się być skorupą dawnego siebie. Czasami po prostu stał na środku korytarza. Myślę, że to coś na niego wpłynęło. Swędzenie stawało się coraz gorsze, aż pewnej nocy nie mogłem już tego znieść. Musiałem iść na spacer. Tej nocy było deszczowo, ale fale były dziwnie spokojne. Postanowiłem, że nie będę szedł ani zbliżał się do żadnej barierki. Wiedziałem, że to coś tam jest i czeka na mnie. Czeka, aż taki pojeb jak ja zostanie złapany i się poślizgnie. Spacerowałem dalej, ale wtedy coś zauważyłem. Jakaś postać stała blisko barierki. Na początku nie mogłem jej rozpoznać, ale potem zdałem sobie sprawę, że to może być tylko jedna osoba. To znowu był on. Popędziłem w dół ze szczytu schodów, początkowo przyspieszając, aby do niego dotrzeć. Ale im bardziej się zbliżałem, tym bardziej zaczynałem zwalniać. Czułem się, jakbym został nafaszerowany jakimś narkotykiem. Zobaczyłem Masona przed sobą. Tym razem wychylał się za daleko, ale z jakiegoś powodu w tym momencie poczułem dziwny spokój, którego nigdy w życiu nie czułem. Wciąż nie mam pojęcia dlaczego. Zacząłem iść w jego kierunku i wtedy znów to usłyszałem. Nakarm mnie.
Tym razem się nie bałem. Nie, daleko było mi do przerażenia. Byłem w całkowitej błogości. Padający deszcz sprawiał wrażenie, jakby zmywał wszystkie moje zmartwienia i obawy. Nakarm mnie. Kontynuowałem spacer w jego kierunku. Logiczna część mojego mózgu mówiła mi, żebym stamtąd uciekał. Wiedziałem, że to słuszne, ale czułem się, jakby moje ciało było na autopilocie. Moje nogi miały własny umysł. Tak to czułem. Nakarm mnie. Im bardziej zbliżałem się do Masona, tym głośniejszy stawał się ten głos. Czułem się, jakby mój mózg miał pęknąć na pół. Dźwięk był jednocześnie realny i wyimaginowany. Deszcz nie pomagał. Szedłem dalej, aż stałem tuż za Masonem. Nakarm mnie! Mason wychylał się dalej, o wiele za daleko. Wiedziałem, co za chwilę zrobię. Raczej wiedziałem, co zrobi moje ciało. Dźwięk rozrywał mi głowę na pół. Uczucie euforii zniknęło. Czułem się jak pasażer we własnym ciele. Nie mogłem poruszyć ramionami. Nie mogłem poruszyć niczym. Ale i tak obserwowałem, jak moje ciało reaguje i porusza się. Moje lewe ramię uniosło się i po lekkim pchnięciu Mason zniknął. Tylko dwie sekundy zajęło mu zniknięcie w ciemności. Nie krzyknął. Nawet nie machał rękoma, gdy spadał. Po prostu spadał w czerń jak kamień. Stałem tam przez kilka sekund, mając nadzieję, że to tylko kolejny sen. Próbowałem się odwrócić, ale wciąż nie mogłem poruszyć ciałem. I wtedy to zobaczyłem. Żółte oko powoli wyłoniło się z czarnej jak smoła wody. Wpatrywało się we mnie. Nie potrafię wyrazić słowami, jakie to było przerażające. Czułem się tak, jakby całe dno oceanu należało do tego czegoś. Dźwięk ponownie rozbrzmiewał w mojej głowie, był głośniejszy niż kiedykolwiek wcześniej, a ból był nie do zniesienia.
Pamiętam, że następnego dnia obudziłem się w moim pokoju. Zaspałem o godzinę, natychmiast rzuciłem się do wyjścia, myśląc, że czeka mnie poważna rozmowa z przełożonym, ale kiedy tam dotarłem, wszyscy zajmowali się czymś innym. Najwyraźniej Mason zaginął. Ludzie donosili, że widzieli go zeszłej nocy. Najwyraźniej powiedział komuś, że idzie się przewietrzyć, co wiele osób uznawało za dziwne, biorąc pod uwagę, że padał siarczysty deszcz. Serce zaczęło mi walić. Wspomnienia z tamtej nocy zaczęły się wkradać do mojego umysłu. Przypomniałem sobie błogość, którą czułem, a potem powolny spacer w jego kierunku. A potem to, co mu zrobiłem. Wciąż nie wierzę, że to wszystko zrobiłem ja. Wielokrotnie próbowałem się ruszyć lub odwrócić w drugą stronę, ale moje ciało mnie nie słuchało. I wtedy przypomniałem sobie dźwięk, jak to coś mnie wołało. I to gigantyczne żółte oko pod wodą, które mnie obserwowało. Mimo to już go nie było. Ludzie szukali i szukali, ale powoli doszli do ponurej świadomości. Pod koniec tygodnia uznano go za zmarłego. Serce mi się krajało za każdym razem, gdy słyszałem jego imię. Nie mogłem tego wszystkiego już znieść. Pod koniec miesiąca zrezygnowałem i wsiadłem na statek. Mój przełożony zagroził, że wpisze mnie na czarną listę za zerwanie kontraktu, ale nie obchodziło mnie to. Chciałem po prostu wypierdalać z tego miejsca. Wróciłem do domu i zacząłem pić bez przerwy. Nie pamiętam, kiedy ostatnio w ciągu dwóch miesięcy nie byłem pijany do nieprzytomności. To jednak nie pomaga aż tak, jakbym chciał. Za każdym razem, gdy śpię, mam ten sam sen, ale tym razem jest nieco inaczej. Gdy wpadam w czarny jak smoła wir, pojawia się oko. Ale kiedy się rozglądam, widzę Masona, spadającego przede mną, bez życia i zupełnie wiotkiego, w kierunku tego przerażającego oka.
Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.